Cześć, ja jestem Marcin Kryński, a, a dzisiaj chciałem z wami trochę porozmawiać o, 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 attention. We have a problem here. Co widzieliście? Powiedzcie mi, drodzy Polacy. Jeżeli jesteście Polakami, to zauważyliście coś e, tęczowego, coś, coś tęczowego, coś, co bardzo rzuca się w oczy i coś, co kojarzy nam się z czym? Z panami, którzy są kobietami, z kobietami, którzy są mężczyznami, z mężczyznami, którzy nie są mężczyznami. A w Wielkiej Brytanii, moi drodzy, ta tęcza oznacza wsparcie dla N H S e, i to bardzo ważne. N H S, czyli e, National Health Service, czyli dla tutaj brytyjskiej służby zdrowia. I taka tęcza, taka tęcza w oknie mm, mówi nie nic innego jak dziękujemy wam, key workers, czyli dziękujemy wam e, ci najważniejsi pracownicy, najważniejsi pracownicy, którzy utrzymujecie e, Wielką Brytanię, a konkretnie zdrowie obywateli e, brytyjskich oraz emigrantów takich jak ja e, w doskonałej kondycji. To bardzo ważne. E, w Wielkiej Brytanii e, troszeczkę inaczej niż w Polsce, a ta wdzięczność, to ta gratitude e, stoi na znacznie wyższym poziomie. I dlatego też e, nie chcę mówić, że Wielka Bry-, Brytania stoi na większym poziomie rozwoju cywilizacyjnego. Nie, nie o to chodzi. Chodzi raczej o to, że po ludzku ja jako Polak tutaj przebywający czuję się lepiej. Czuję się lepiej. A kiedy widzisz wsparcie z każdej strony. Ja też jestem key worker, tak? Spójrzcie na mnie. Jestem key workerem, tak. Nieogolony, wyglądający jak kloszard. Dzisiaj miałem się ubrać jak bezdomny dla wyzwania trzysta sześćdziesiąt pięć dni, żeby, e, połechtać troszkę waszego. Ale spójrzcie dalej. Nawet tutaj te, e, te malutkie tęcze zrobione przez dziecko. Widać, że to dziecko pomalowało. Jakieś, e, jakieś dziecko. E, to wykazuje, to uczy dzieci, e, tego szacunku do pracy innych osób, do pracy postmana, e, czyli no, listonosza, do pracy bin kolektora, czyli osoby, która ten śmietnik, e, te śmietniki tutaj odbiera, e, wkłada do śmieciarki, e, bo te śmietniki są wystawione, jak widzicie tutaj, czyli jutro w New Station prawdopodobnie tak, te śmietniki będą odbierane. Więc, e, tych ludzi się tutaj szanuje. W Polsce takich ludzi się nie szanuje. W Polsce, w Polsce takich ludzi szanujemy, szanujemy, właściwie traktujemy, nie chcę mówić źle i negatywnie, ale bardzo niedobrze traktujemy. Kolejna tęcza, kolejne wsparcie na kolejnym budynku.
Słuchajcie, ja nie przygotowywałem tego materiału. E, Jak chyba już zauważyliście, żadnego materiału nie przygotowuję. Tutaj nie ma jakiegoś e, globalnego scenariusza, że a, ja przygotowałem akurat tą ulicę, żeby wam pokazać, jak to jest i akurat jak to mocno Brytyjczycy wspierają Polaków. No tak nie jest. Jak przejrzycie inne moje filmy, zobaczycie, jaka ilość wsparcia tutaj miała miejsce. Jako jedyny, jako pierwszy tutaj w Wielkiej Brytanii wpadłem na pomysł pokazania tej e, gratitude, pokazania właśnie wdzięczności. E, co dalej, moi drodzy? E, a w tej chwili wybieramy się, gdzie się wybieramy? Jeszcze chcę wam pokazać jeden budynek. Zobaczcie, e, nie chcę liczyć skali, ale wydaje mi się, że e, N H S, tak? To, to o czym mówiłem, Nar- National Health Service, wsparcie dla Narodowej Służby Zdrowia. Słuchajcie, to jest piękna inicjatywa. To jest przepiękna inicjatywa. Ja bardzo to doceniam. E, drodzy Polacy, chciałbym, żeby to również miało miejsce w Polsce, żebyśmy my wspierali równie- również naszych lekarzy. Polityków nie. E, policjantów niektórych tak. E, innych e, ważnych e, przedstawicieli, którzy dbają o nasze zdrowie, tak jak najbardziej. E, ale zacznijmy szanować siebie nawzajem. I to meritum mojej wypowiedzi. Szanujmy każdego człowieka. Dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiam. Marcin Kryński, Wielka Brytania, Telford. Pozdrawiam. Hej.